Grudzień dla Tomasza Wolnego, prezentera programu Pytanie na śniadanie, był miesiącem pełnym wyzwań i ważnych wydarzeń. Jego zaangażowanie w promocję książki dla dzieci wydanej przez jego żonę, Agatę, było widoczne w mediach społecznościowych, gdzie z entuzjazmem dzielił się sukcesami ukochanej. Jego słowa na Instagramie: nigdy nie była w cieniu, ale teraz należy się jej pierwszy plan. Dziewczyna, dzięki której wygrałem wszystko, podkreślają jego dumę i wsparcie dla żony. Książka Agaty Wolnej zyskała wspaniałe recenzje, szczególnie ze strony ich dzieci, trzynastoletniej Zosi, jedenastoletniego Tymona i dziewięcioletniej Halszki, którzy byli pod wrażeniem publikacji mamy. To pokazuje, jak ważna jest rodzina w życiu Tomasza Wolnego i jak jego życie osobiste łączy się z zawodowym. Ponadto, Tomasz Wolny poświęcił dużo czasu na działalność dobroczynną, odwiedzając zaprzyjaźnioną Zofię Czekalską, pseudonim Sosenka, bohaterkę Powstania Warszawskiego, która niedawno obchodziła swoje sto urodziny, a później zmagała się z poważną chorobą. Jego wsparcie i pomoc dla pani Zofii były cenne, co podkreślił w swoim emocjonalnym wpisie na Instagramie, informując o jej poprawie zdrowia. Absencja Tomasza Wolnego w Pytaniu na śniadanie od połowy grudnia mogła wynikać z jego zaangażowania w te ważne sprawy osobiste i charytatywne. Jego działania pokazują, że poza byciem znanym prezenterem telewizyjnym, jest on również osobą głęboko zaangażowaną w rodzinę i pomoc innym, co z pewnością przekłada się na jego popularność i szacunek, jakim cieszy się wśród widzów. Tomasz Wolny, znany z programu Pytanie na śniadanie, ostatni raz pojawił się w studiu telewizyjnym przed znaczącymi zmianami w telewizji polskiej. Jego nieobecność w mediach i ewentualna przyszłość zawodowa w tej instytucji stały się tematem spekulacji, szczególnie w kontekście reorganizacji i wypowiedzeń, które dotknęły innych dziennikarzy. Jednak zamiast skupiać się na niepewnej sytuacji zawodowej, Tomasz Wolny postanowił zrealizować swoje długoletnie marzenie, podróż dookoła świata z rodziną. Jak wyznał w mediach społecznościowych, obiecaliśmy naszym dzieciom jeszcze w pandemii, gdy świat się zareglował, zatrzymał i pogrążył w strachu, że po pierwsze, wszystko będzie dobrze. Po drugie daliśmy słowo, że gdy tylko ten świat się otworzy, to im go pokażemy. To wyraźne wskazanie na to, że dla Wolnego priorytetem jest rodzina i obietnice złożone dzieciom. Osobiste oszczędności, zgromadzone przez wiele lat małżeństwa, Wolny i jego żona przeznaczyli na tę niezwykłą podróż.
Święta Bożego Narodzenia oraz Nowy Rok spędzili poza Polską, rozpoczynając swoją osiemdziesięciodniową przygodę. Zgodnie z zapowiedzią, podróż ta ma być również czasem detoksu od świata cyfrowego, bez smartfonów i dostępu do internetu, co Tomasz Wolny opisał na Instagramie, niemal osiemdziesiąt dni dookoła świata. Bez postów, zdjęć, filmów czy innych internetowych, wirtualnych relacji. Tylko relacja realna i prawdziwa więź, namacalne, bycie tu i teraz, naprawdę, bez filtra, razem. Tak brzmi nasz plan. Nie tylko na najbliższe osiemdziesiąt dni. Bo mama i tata dotrzymują słowa. Podróż ta może być dla Wolnego i jego rodziny okazją do zacieśnienia więzi, doświadczenia przygód i odpoczynku od codzienności. Chociaż nie planują udostępniać swoich przeżyć w mediach społecznościowych w czasie podróży, wielu fanów z pewnością będzie czekać na jakiekolwiek relacje po ich powrocie. Ta decyzja o odcięciu się od świata wirtualnego i skupieniu na rzeczywistości może być inspirująca dla wielu osób, pokazując wartość bycia tu i teraz ze swoimi bliskimi. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.